Freeze! Drop the gun! Get on the floor, now! Hand behind your head. Do it!
Go. Don't move. Pierce. Aiden.
Watch Dogs. Kiedy mówiłem w zapowiedzi, że będzie to gra naprawdę wielka, taka obszerna, którą będzie ciężko objąć, no to nie żartowałem. Teraz po ukończeniu Watch Dogs stwierdzam, że dawno nie grałem w grę tak nierówną, tak naładowaną, a jednocześnie pustą, tak dobrą, a z jednej strony tak słabą, przeciętną wręcz, jak na to, jak wiele nowych i odkrywczych rzeczy próbowało gdzieś tam kiedyś zrobić. I kiedy patrzę tak z trochę większej perspektywy, stwierdzam, że jest to jeden, to jest ta gra, ta gra, która siedziała w piekarniku trochę zbyt długo, która w którymś momencie straciła świeżość i Ubisoft chyba naprawdę nie wiedział, jak dopiąć tę klamrę, bo ilość rzeczy, które oni wcisnęli do Watch Dogs, po prostu spójrzcie. Sekcje platformowe, kiedy jesteśmy pod wpływem narkotyków. W Watch Dogs, kiedy nasza postać, nasz wielki twardziel robi łupi jaha niczym Marian. Granie w szachy, bo tak, czemu nie? Akurat mi tam się miło gra w szachy, ale czy to musiało być w Watch Dogs? Zwłaszcza kiedy masz grę, gdzie co chwilę robisz, no nie wiem, na przykład przygotowujesz zasadzki na ludzi, którzy nie spodziewają się, że wysadzisz ich samochód w powietrze. Watch Dogs nie wie, czym jest. On naprawdę się pogubił i dlatego mam takie wrażenie, że oni chcieli wetknąć tyle rzeczy, które uważali, że będą fajne do gry, że w pewnym momencie zapomnieli, że gdzieś to musi być gra. Bo kiedy pamiętam, zaczynałem grać w Watch Dogs i po prostu chłonąłem te wszystkie minigierki, te wszystkie rzeczy dookoła, te wyścigi, te eksplozje. Pisałem o tym do Bizona i Bizon się zapytał, okej, wszystko fajnie, ale co z głównym gameplayem? Ja wtedy zrobiłem takie: jestem iluzją koguta, to nie ma głównego gameplayu, ta gra jest zbiorem tylu elementów dodatkowych, że traci ten własny swój trzpień, ten, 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 ten środek. I ktoś powie, o, hakowanie jest najważniejsze, hakowanie. Ktoś powie, skradanie się jest najważniejsze, ale to wszystko jest płytkie, to jest tak, jakby ktoś chciał nas zapełnić Takimi tylko małymi... Wyobraźmy sobie, że ktoś nam przynosi taki wielki, tak, tak, taki kosz i robi nasyć się tym. I te wszystkie kawałki upadają, część zostaje na stole, część jest dobra, część nie. To jest Watch Dogs. A szkoda, bo Black Flag, Assassin cztery, dał mi wrażenie, że Ubisoft ogarnął, że Ubisoft zrozumiał swój sandbox w końcu, bo teraz Ubisoft powiedział, że o, oni nie zaczynają gier, dopóki to nie będzie seria. U, będziemy wypuszczać chociaż jeden open world sandbox na rok. Byłem pewny, że już to rozumiecie, Ubi. Naprawdę, Black Flag dał mi przyjemność podróży po mapie. Black Flag dał mi poczucie, że jestem piratem. I on wiedział, że ta jedna z tych piłeczek, tymi, tych wynalazków, które chciał nas nasycić, on wiedział, że jedna z tych rzeczy, czyli główny wątek Animus i tak dalej, jest słaby, dlatego dał nam wiele w zamian. Czegoś innego, żebyśmy mogli powiedzieć, a nie podoba ci się Abstergo? Fajnie, masz tu inne rzeczy, bo on, patrz, jesteś piratem. I będąc piratem, te rzeczy dodatkowe pasowały. Miałeś poszukiwanie skarbów, miałeś ulepszenie statku, miałeś bitwy morskie. To wszystko się wiązało. I później musieli zrobić grę o hakerze w mieście, który chodzi w czapce. Tu nie ma bitew morskich, więc co zdali? Jakieś bitwy z gangami, wymiany ognia, dali pościgi. To wszystko jest i to, to nie jest złe. Wiele rzeczy jest naprawdę dobre, ale nie ma duszy, bo kiedy pomyślałem, na czym spędziłem najwięcej czasu w Watch Dogs, w grze, która powinna być o hakowaniu i przynajmniej w mojej interpretacji powinna być o skradaniu się, byciu tym duchem, tym Batmanem, który ratuje miasto i nikt nawet nie wie, że on to robi, bo on jest lepszy niż policja. Tak, większość czasu spędziłem na strzelaninach i uciekaniu, co mi się strasznie podobało w tej grze. Oto jak wyglądała większość moich strzelanin, w których tak naprawdę niewiele strzelałem. Zdecydowanie więcej spędziłem czasu używając ładunków wybuchowych, bo przynajmniej widziałem, że coś robię. Zazwyczaj kiedy strzelamy w Watch Dogs, nawet tego nie czujemy. Każda broń jest taka sama, robi tylko psium, psium, psium i delikatnie podskakuje nam na ramieniu. E, także nie, daje, nie ma frajdy, po prostu nie ma frajdy ze strzelania. E, samo uciekanie na przykład przed policją jest słabe w grze, jednak kiedy już kogoś gonimy, to już jest trochę lepiej, zwłaszcza jeżeli jesteśmy na motorze. Same samochody jeżdżą bardzo dziwnie, tak sztywno, tak nie chcą się ślizgać. I na przykład ludzie mówią, że o, G T A cztery miało dziwny model jazdy. On był dziwny, ale dało się go nauczyć w jakiś sposób. A Watch Dogs do samego końca miałem wrażenie, że ja nie jadę, tylko w jakiś sposób cały czas walczę ze sterowaniem. E, tak, oto całe hakowanie, które się sprowadza z naciśnięcia kwadratu, e, żebyśmy w tym przypadku mogli wysadzić rurę e, z wodą i teraz używamy właśnie najpotężniejszego shotgunu w grze, który jak widać na tym dystansie był niemal żałośnie słaby, bo no sorry, był dalej niż dwa metry od ciebie. Ech. I chciałem przy okazji wspomnieć, masz grę stworzoną przez twórców Assassin's Creed. Masz grę, w której tyle czasu spędzasz goniąc ludzi przez jakieś murki, mureczki. Jedna animacja przeskakiwania? Naprawdę jedna animacja? Nie chciałem się zrobić chociaż, nie wiem, dwóch? Czy był taki problem w ciągu pięciu lat dograć więcej niż jedną animację przeskakiwania?
A oto jak wygląda reakcja Aidena na eksplozję. Wiadomo, gra, w której się tyle ściga, kiedyś samochód wybuchnie, więc jak wygląda animacja bohatera? Au. Ogólnie główna oś fabularna Watch Dogs tak całkiem tragiczna nie jest, ale też nie mogę powiedzieć, żeby było coś wyjątkowego. Mamy ten pomysł, że ta gra będzie taka poważna, że to jest historia hakera, który musi naprawdę wiele znieść, który wiele poświęcił, który musi jeszcze wiele stracić, zanim miasto będzie znowu bezpieczne, a on będzie miał swoją zemstę. Tak e, naprawdę gra cierpi przez wiele, wiele różnych głupich pomysłów, takich jak to, że postaci się pojawiają i znikają niemal od razu, kiedy tylko coś ciekawego mogłoby zacząć się dziać, to gra stwierdza, nie, już wystarczy, czas na nowy wątek, czas na nową postać. A ja mówię tak, ja pa, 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 a on? A on może kiedyś wróci, ale to już nie będzie to samo. W ogóle gra ma problem z zachowaniem tej równowagi, yy, też na przestrzeni takiej naprawdę podstawowej, jaką powinno być odbiór w ogóle klimatu gry. Ona nie wie, czy chce być tą historią o super twardzielu, który nocami dba o bezpieczeństwo miasta, czy po prostu mrocznego gościa, który się mści i nieważne kto mu stoi na, na drodze, on każdego załatwi.
What you want?
You're gonna be my eyes and ears inside Rossi Fremont.
No, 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 wait, man. Iraq will kill me.
Yeah? What will he do when I send him everything I've got? You want to see more?
No. Just erase this shit, please.
Well, you play along like a good little bug, and I will. I'll be in touch.
I... Mm, mm, to nie jest to, to naprawdę nie jest to. Ja chciałem, żeby mi się podobała ta fabuła, ja chciałem, żeby te postaci coś wnosiły, ale to są stereotypy, to są postaci, które mają po prostu być takim gotowcem, takim szablonem. A szkoda, bo ja myślałem, że to będzie gra nieszablonowa. No i mamy głos głównego bohatera.
How bad is it?
It's bad. You're not quite what I expected. Okay, listen. This is important. Back at the house, did you hear those men say anything? Well, she wanted me to call you.
I'm about to open your world.
Yeah. Well, you're not the first woman to promise me that.
On naprawdę strasznie brzmi. Ja wiem, że teraz każdy chce brzmieć jak Batman, ale tak ludzie nie mówią. Aktor, który podkłada głos za Aidena, on strasznie ten głos dusi, on go harczy i mam wrażenie, że on go potrafił mówić tylko na jednej takiej tonacji. I kiedy on jeszcze mógł sobie siedzieć spokojnie w budce, taki skulony i mówić rzeczy w ten sposób. Słuchaj, Jax, musimy się dowiedzieć, co się stało z twoją mamą. Ona musi być bezpieczna, a ten świat jest brudny. A ty Ty musisz pozostać czysty. Tak kiedy musi do kogoś coś krzyknąć, on gubi głos. W ogóle zaczyna mówić w swój naturalny sposób i naturalny głos tego aktora w niczym nie przypomina postaci Aidena, dlatego to jest taki dziwny dysonans momentami w grze, kiedy mamy strzelaninę i na razie wszystko jest w porządku. Nagle szybko osłaniaj mnie! Tak chwila, <laughs> to jest ten sam koleś. E, jest naprawdę dziwnie. To jest, to jest sinusoida. No ale cała gra jest takie o. Więc czemu się dziwić, że i głos głównego bohatera raz jest dobry, a raz większość czasu nie jest. I kiedy tak sobie narzekamy na Watch Dogs, narzekamy, narzekamy, to przychodzi moment, kiedy postanawiamy się skradać. Ogólnie w grze bardzo rzadko musimy się skradać, e, więc kiedy sami po prostu postanawiamy, a teraz będę sprytny, no to wtedy to daje nam naprawdę ogromną, ogromną satysfakcję, bo nawet jeżeli coś nam nie wyjdzie, bo źle rozpoznaliśmy teren, czy ktoś nas dostrzegł, mimo że nie powinien, to my wybaczamy to grze. Naprawdę wiele Watch Dogs można wybaczyć, ponieważ możemy czerpać tyle frajdy z samego aktu przemieszczania się po polu walki. Nawet tak jak widać teraz, dostawałem ze wszystkich do jasnej cholery stron. I had fun. Po prostu się dobrze bawiłem. Wiem, że to jest głupie i proste i skradanie się jest po prostu banalne w grze, ale lubiłem mieć tą przewagę. Lubiłem móc wejść z pistoletem z tłumikiem i wiedzieć, że sobie koniec końców ze wszystkimi poradzę, bo jestem super hakerem, szpiegiem extraordinaire. Także ogłuszanie jest spoko. No i na koniec możemy wykorzystać punkty doświadczenia, żeby jeszcze lepiej się skradać, jeszcze lepiej hakować i... A później coś takiego. Po co tego typu misje? Po co misje, kiedy kogoś eskortujemy? One mi się w ogóle nie podobały, ale to w ogóle. Nie podobały mi się też dziwne bugi w grze, takie jak ten, w którym po prostu miasto zniknęło. <laughs> Co było co najmniej dziwne.
Citizens of Chicago, I'm as shocked as all of you.
Ale teraz po prostu petarda. Powiedziałem, że skradanie działa, jeżeli robimy to na małe odległości, bo kiedy chcemy już na przykład podejść do zadania takie jak ja teraz, to odkryjemy, że gra jest po prostu tępa. Póki strażnicy nas bezpośrednio nie widzą, nie wywołają alarmu. Możemy ich wszystkich ściągać karabinem z daleka. Jeszcze sobie zwolni czas, żeby broń Boże, celowanie nie było dla nas jakimś problemem. I yy, <laughs> teraz zaczyna się mój ulubiony moment. Wrogowie w kamizelkach. Lewe jądro, lewe jądro. Moszna. Przeładowanie. On tam dalej stoi, on tam dalej czeka. Prawe jądro, prawe jądro, lewe jądro, lewe jądro, prawe jądro, prawe jądro, prawe jądro, lewe jądro, prawe jądro. Włos. Strażnik jeszcze nie miał dość. Patrzymy, co stwierdza? O, idę stąd, nie, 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 to mi się nie podoba. I uciekł mi, tak po prostu. Właściwie <laughs> odszedł, a nie uciekł. Po tym, jak ktoś zmasakrował jego worek. No, Wyciągamy więc karabin przeciwsprzętowy, bo wiadomo, że każdy nosi pod płaszczem czasami kilka karabinów. A tak w ogóle patrzymy teraz na misję D L C Exclusive dla wersji na PlayStation. E, <laughs> to jest żart, te misje, naprawdę. One są tak sztucznie wydłużone, ponieważ musimy przez trzy z nich jedynie kogoś gonić samochodem, a czwarta ogranicza się do mordowania ludzi na dachu, które przed chwilą widzieliśmy, a następnie ucieczki przed policją. Ucieczki, która zajęła mi dosłownie trzy minuty, ponieważ przed helikopterem możemy się po prostu ukryć pod mostem i już nas helikopter nie znajdzie, a policjantów wystarczy wykiwać. <laughs> Ubisoft. pięć lat. Bolał was mózg. pięć lat. Niespodzianka. pięć lat. Tyle pracy, tyle milionów dolarów. Tak niesamowity budżet. Tak wielu ludzi przy jednym projekcie. I ona dostaje mech w skali dziesięciostopniowej? Mech, bo jest spoko, można pograć, ale jest zabugowana w kosmos. Postaci są jednowymiarowe, fabuła jest mieszaniną, bo sam gameplay się składa z tysięcy elementów, które ktoś rzucił i może któryś będzie spoko. Naprawdę to wygląda jak próba zrobienia specjalnie przeciętnej gry. A wątpię, że ktoś powiedział, hej, zróbmy najlepszą podróbę średnią nieudaną G T A, jaką tylko będziemy w stanie. Chyba nie był taki ich cel. Chyba ktoś tu chciał zrobić naprawdę next-genowe podejście do otwartego świata, w którym wszystko jest otwarte, it's all connected. To się łączy. Nic się nie łączy, to, to jest tysiąc elementów, które się nie łączą, a powinny. Bo mieliście potencjał, mieliście ludzi, mieliście wizję, która w którymś momencie się rozmyła. Ja bym chciał usiąść z głównym szefem projektu, jeżeli jest tam jakiś szef, a nie po prostu losowi ludzie wchodzili do biura i każdy robił, co mu się dzisiaj podobało. Jeżeli jest szef projektu, to ja bym chciał z nim usiąść i pokazać mu filmik pierwszy, który promował Watch Dogs. Ten gameplay chyba bodaj z dwa tysiące dwunastego roku, kiedy pokazano nam, jak na, w jakiejś mrocznej ulicy A jeden zatrzymuje ruch, tak, i zaczyna się wymiana ognia. Ja bym chciał mu pokazać ten filmik i kiedy on będzie szlochał, to ja bym go poklepał po plecach i powiedział: cóż, przynajmniej próbowałeś. Żegna się z wami Blady. Na razie.